Operacja przegrody nosowej, czyli septoplastyka, wykonywana jest najczęściej w znieczuleniu ogólnym. Polega ona na tym, że wykonujemy plastykę przegrody, czyli usuwamy części skrzywione i niepotrzebne, które blokują nam przepływ w nosie. Operacja zaczyna się od znieczulenia miejscowego, następnie oddzielamy płat śluzówkowo-odchrzęstnowy, wypreparowujemy sobie chrząstkę, a następnie kość i usuwamy części skrzywione. Następnie zamykamy całość, zaszywamy śluzówkę szwami wchłanialnymi, których nie trzeba usuwać. Bardzo często zakładamy płytki do nosa z silikonu, które mają nam utrzymać przegrodę oraz zapobiec powstawaniu krwiaka przegrody. Zakładamy tamponadę przednią i wybudzamy pacjenta. Najczęściej korekcję przegrody nosowej wykonuje lekarz laryngolog. Wśród laryngologów są lekarze specjalizujący się w rynochirurgii i oni właśnie najczęściej wykonują operację septoplastyki. Wskazania do operacji przegrody nosowej najczęściej jest to upośledzona drożność nosa. Pacjent podaje nam, że źle oddycha przez nos, nie może oddychać najczęściej przez jedną dziurkę w nosie, okresowo przez cały nos. Może występować u niego również chrapanie, jak i bezdech senny. Przeciwwskazania do operacji septoplastyki są takie jak do każdej operacji w znieczuleniu ogólnym, czyli nieuregulowane choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca, nadciśnienie, oraz również operację septoplastyki wykonujemy w zasadzie tylko u osób po zakończonym okresie dojrzewania, ponieważ u dzieci tych zabiegów nie wykonujemy. U dzieci nie wykonujemy tych zabiegów ze względu na ryzyko deformacji kości nosa. Korekcja nosa i przegrody nosowej jak najbardziej może być wykonywana w czasie jednego zabiegu. Jest to wręcz wskazane, ponieważ najpierw pierwszym etapem każdej rynoplastyki jest septoplastyka, czyli najpierw operujemy sobie przegrodę nosa. Bardzo często bierzemy fragment chrząstki jako przeszczep służący nam do później modelowania części nosa zewnętrznego. Dlatego jest to niezbędny element rynoplastyki. Koncho i septoplastyka w czasie jednego zabiegu jak najbardziej są możliwe. Najczęściej pacjenci zgłaszający się z problemem drożności nosa mają złożony problem polegający na przeroście małżowin nosowych, jak również skrzywionej przegrodzie nosa. Dlatego w czasie jednego zabiegu wykonywanego w znieczuleniu ogólnym wykonujemy zarówno septoplastykę, jak i konchoplastykę, a okres rekonwalescencji jest taki sam jak po samej septoplastyce.
Korekcja przegrody nosowej nie boli, powoduje dyskomfort po samym zabiegu. Sam zabieg jest niebolesny, ponieważ wykonujemy go w znieczuleniu ogólnym. Po zabiegu pacjent w pierwszej dobie nie może oddychać przez nos ze względu na tamponadę przednią. Po jej usunięciu w zasadzie oddychanie przez nos jest możliwe, lecz przez jeszcze 2 do 3 tygodni jest upośledzone ze względu na okres gojenia. Ból raczej nie występuje. Do normalnej aktywności fizycznej możemy wrócić po około 2-3 tygodniach. Operację krzywej przegrody nosowej wykonujemy zarówno w znieczuleniu ogólnym, jak i miejscowym, ale obecnie bardzo preferowana jest metoda w znieczuleniu ogólnym. Najczęstsze powikłania po operacji krzywej przegrody nosowej to są krwawienia późne, które występują do 14 dni po zabiegu. Zazwyczaj nie są groźne, same ustępują. Jeżeli nie, to należy się zgłosić wtedy na oddział intensywnej terapii, ostry dyżur otolaryngologiczny. Inne powikłania to takie jak na przykład perforacja przegrody nosa, czyli kolokwialnie rzecz ujmując otwór pomiędzy jedną i drugą jamą nosa, który powstaje na skutek uszkodzenia obustronnego śluzówki przegrody nosa. Najczęściej nie daje objawów, ale jeżeli już daje, to wymaga ponownej operacji. Operacja septoplastyki jest konieczna u pacjentów z bardzo skrzywioną przegrodą nosa, którzy nie oddychają przez nos, mają problem ze spaniem, chrapią, mają bezdech senny, występują u nich krwawienia z nosa, które wynikają z uszkodzenia śluzówki. U takich pacjentów silnie rekomendujemy operację septoplastyki. Skrzywioną przegrodę nosa należy operować wtedy, kiedy daje ona nam objawy, kiedy odczuwamy upośledzoną drożność nosa, chrapiemy, mamy bezdech senny, ponieważ nie ma innej alternatywnej metody leczenia. Prawidłowo wykonana korekcja przegrody nosowej nie powinna zmienić kształtu nosa. Jeżeli mamy skrzywiony słupek nosa, wtedy powinien on być wyprostowany. Przed korekcją skrzywionej przegrody nosa należy zawsze wykonać rynoskopię przednią, najlepiej jeszcze endoskopię nosa oraz jeżeli podejrzewamy problemy z zatokami, mamy przewlekły katar, wtedy również tomografię zatok. Dodatkowo takie badania jak przed każdym zabiegiem w znieczuleniu ogólnym, badanie grupy krwi, morfologii, glukozy, układu krzepnięcia. Po operacji przegrody nosa w klinice pacjent zostaje około 12 godzin. Po tym czasie obserwacji wypuszczamy pacjenta do domu wraz z tamponadą i prosimy go, żeby na następny dzień wrócił, żebyśmy tą tamponadę przed nią usunęli.
Po operacji septoplastyki nie mamy żadnych ran zewnętrznych. Cięcia wykonywane są wewnątrz nosa, zaszywane są szwami rozpuszczalnymi, które nie wymagają usunięcia. Sama rekonwalescencja trwa około 2 tygodni. Pacjent w tym czasie może być osłabiony, może być wzmożona wydzielina z nosa, która może być podbarwiona krwią. Zalecamy, żeby ten nos w tym czasie płukać wodą morską i stosować oleiste maści. Szwów po septoplastyce w zasadzie nie ściągamy. Jeżeli bardzo by przeszkadzały, wtedy po około tygodniu lub dwóch możemy usunąć pojedyncze szwy. W większości przypadków szwów tych nie usuwamy, one same się rozpuszczają i po prostu są wypłukiwane z nosa w czasie normalnej toalety. Po korekcie przegrody nosa zalecamy, żeby przynajmniej przez 2-3 tygodnie nie latać samolotem, dlatego że jak po każdym zabiegu wewnątrznosowym może powstać obrzęk tkanek miękkich oraz obrzęk okolicy ujścia trąbki słuchowej, która łączy nam nos razem z uchem. I w czasie ewentualnego lotu samolotem nie dojdzie do prawidłowego wyrównania ciśnienia w uchu środkowym, co może prowadzić nawet do perforacji błony bębenkowej. Więc przed takim lotem należy udać się do laryngologa, który oceni, czy jest obrzęk duży naszych tkanek miękkich nosa. Wysoce nie zalecamy palenia po zabiegu korekcji przegrody nosa, ponieważ bardzo utrudnia to gojenie, wydłuża czas rekonwalescencji oraz może powodować problemy z gojeniem. Efekty korekcji krzywej przegrody nosowej widoczne są zaraz po usunięciu tamponady przedniej, ale pełen efekt zabiegu uzyskujemy po około 3 tygodniach od zabiegu. Po około 3 tygodniach od zabiegu pacjent powinien stwierdzić dużą poprawę w drożności nosa. Zalecamy powstrzymanie się od aktywności fizycznej około 2 do 3 tygodni po zabiegu septoplastyki. Związane jest to z ryzykiem wystąpienia krwawienia z nosa w czasie intensywnego wysiłku fizycznego po tym zabiegu. Operacja septoplastyki może być wykonana w okresie miesiączki u kobiety, choć zalecamy, by był to inny czas w cyklu miesiączkowym. Związane jest to z wyższym ryzykiem krwawienia w czasie miesiączki. Po korekcie przegrody nosa pacjent zauważy, że lepiej oddycha mu się przez nos, mniej chrapie w nocy i lepiej się wysypia.